Wbiliście pięćdziesiąt tysięcy polubień, więc będę teraz leciał na paralotni. Jesteście crazy. Dlaczego wy mnie do tego zmuszacie? No ale dobra, chodźcie ze mną. Hello, can you show me the prices? Paralotnia kosztuje sto czterdzieści dirhamów, czyli to jest ile? sto pięćdziesiąt złotych. Parachute. Only for me. But I don't have money here, I have to go to the room. Thank you.
Ten zero zero.
ten zero zero. Za jakieś osiem minut mam lot. Tutaj mam pieniądze, które lecę wydać. Dosłownie lecę je wydać. Im bliżej, tym coraz bardziej bije mi serce, ale myślę, że to jest po prostu dobra adrenalina.
A jak nie zapnie ci pasów?
Nie ma takiej opcji w ogóle, weź. Słuchajcie, pan już po mnie przyszedł. Zapłacone, więc już nie ma wyjścia i nie ma odwrotu. Może niech mnie bezpiecznie zapnie, proszę.
Ostatnie życzenie?
Dolecieć bezpiecznie tutaj na piasek. Trochę się stresuję, ale mi serce bije. On jest młodszy ode mnie i on będzie tym sterował?
Ja chyba odejdę.
Lecimy na paralotni!
Poleciał. Co on tam robi? Jest tam Oliwier. Leci, leci. Oliwier jest dalej bardzo wysoko. Wygląda, jakby mieli wpaść do wody. Mógłby pomachać trochę. Aha! Chyba jest zadowolony. Czy ładnie wylądują? Czy będzie uderzenie? A nie, łapią. Ładnie, fajnie. Pożegnanie.
Ile to było? pięć minut? Ej, mega krótko, ale w ogóle nie było strasznie. Mega ładny widok. Wiesz, ile meduz widać?
Tak?
Tak, same meduzy na morzu widać.
Serio?
Przez pierwszą połowę nie czułem w ogóle nóg. Miałem jakieś takie mrowienie w całych nogach, bałem się, że tracę krew w nogach. Było miło, ładnie, ale czy warte?
Na polskie sto pięćdziesiąt złotych za pięć minut, no to chyba trochę za dużo.
To nie. To nie.